No nie jest to proste, widzę.
Nie, to jest bardzo proste.
Ale super ci idzie.
Ja się wijam na linii.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy wtorek, w sumie jest już połowa dnia. Szymek jest teraz w przedszkolu, a ja z Olusiem przyjechałam do sklepu na chwilkę powysyłać paczki. No i nie chciał wracać jeszcze do auta, więc weszliśmy do parku. Akurat nam się udało, bo zaczęły spadać kasztany, więc trochę pozbieraliśmy. Będą mieli chłopcy do zabawy. No i poczekam, aż on się tutaj chwilę pobawi i wracamy, bo ja się szczerze mówiąc za bardzo nie ubrałam. Mam y, tylko koszulkę i taką jeansową katankę i jest mi naprawdę zimno. Trochę mam dzisiaj taki dzień rozwalony, ale też i pracowity. Rano nagrywałam filmy na TikToka, teraz właśnie przyjechaliśmy, a i tak jeszcze raz będę musiała wyjechać z domu, dlatego że zostało mi tylko chyba niecałe dwie godzinki, żeby odebrać Szymka z przedszkola. A też czekam na paczkę, która ma przyjść do paczkomatu. A w paczce będą prezenty dla dzieciaków, dlatego że dzisiaj mamy trzydziestego września, Dzień Chłopaka i ja trochę spóźniłam się z prezentami, więc przyjdą do mnie dopiero dziś i dopiero dziś chłopakom dam, ale życzenia już złożyłam, także nie jestem aż tak bardzo spóźniona. Ja przez ostatni tydzień chorowałam, teraz już lepiej się czuję, ale i tak jeszcze nie jest idealnie. Dzieciaczki na szczęście są zdrowe, więc to już jest i tak super, że się ode mnie nie zarazili.
Mamo, ja mam dwa kasztany.
Znalazłeś jeszcze dwa kasztany?
No.
To super, daj schowam ci do kieszeni. Mm. I co, posiedzimy tutaj jeszcze chwilę i serio wracamy, bo ja zamarzam. Nie chciałabym się jeszcze gorzej rozchorować niż jestem.
Ja wchodzę po trawie.
Też przesłuchałam sobie przed chwilką to, co tutaj mówię i widzę, że średnio mnie słychać, więc vloga już dokończymy z domu.
Zostawilibyśmy na ławce jedno z ulubionych autek Olusia, ale na szczęście przypomniałam sobie i wróciliśmy szybko, bo byłaby niezła strata. Jesteśmy w aucie. Bardzo mi było ciężko Olusia wyciągnąć z tego parku. Na szczęście zaczęło padać, a Oluś bardzo nie lubi, jak deszcz na niego pada, więc musieliśmy uciekać. Ja tak przymarzłam, że cała się telepie, ale na szczęście już wracamy do domku. Minęło już trochę czasu, schowałam się przed dziećmi na chwilę do łazienki, żeby pokazać Wam w sumie resztkę już moich loków. Najlepiej trzymają mi się tutaj przy twarzy, bo tutaj mam też takie postopniowane włosy, a resztę tutaj niżej mam ścięte na prosto. Dlatego też myślę, że one są tu cięższe i szybciej się rozprostowały, ale i tak jestem mega zadowolona. One właśnie teraz najbardziej mi się podobają, bo wyglądają jak takie naturalne fale, a nie sztuczne loki. Mm. A jeszcze dzisiaj zmokłam w nich trzy razy i to raz tak naprawdę konkretnie. Pierwszy raz w ogóle robiłam dzisiaj loki na zimno, nakręcając je na wałek. Od dawna już dziewczyny na TikToku głównie mi pisały, że powinnam spróbować, bo raczej będzie mi ładnie w takich falach. I rzeczywiście bardzo mi się spodobało. Nie wiem, czy codziennie, pewnie nie, ale raz na jakiś czas myślę, że będę sobie kręcić. Niewygodnie mi się w nich spało, bo ja lubię spać na boku, a właśnie nałożyłam sobie ten wałek tutaj, tak wiecie, o, dookoła głowy. A będę próbować jeszcze nakładać ten wałek tak wzdłuż głowy do tyłu, bo tak też widziałam, że dziewczyny nakładają. Może wtedy wygodniej będzie mi się spało. Będę po prostu sobie próbować, bo tak jak mówię, to był mój pierwszy raz dzisiaj. Wałek kupiłam w Rossmannie i pokażę Wam opakowanie z tego wałka. Tak wygląda opakowanie z tego wałka. No ono tutaj jest puste, bo właśnie to wszystko, co tutaj leży, było w środku. I był właśnie wałek.
Widzę, że już tutaj coś mi się popruło, ale to nic, pewnie to jakoś wytnę i będzie w porządku. Do tego była jeszcze taka spineczka i dwie gumki. Nie pamiętam już teraz, ile zapłaciłam za ten wałek, na pewno nie był jakiś super drogi. No i zobaczymy właśnie, jak długo wytrzyma, bo tak jak właśnie pokazywałam, już się zaczął pruć, a dopiero raz był używany. Także zobaczymy. Dziewczyny ten wałek polecały. Może po prostu wytnę ten puszek, który tutaj wyszedł na tym szwie i będzie w porządku. W ogóle wskoczyłam w sweter, bo w tym parku z Olusiem tak strasznie zmarzłam, że do tej pory nie mogę się rozgrzać, a najgorsze jest to, że czuję, że znowu wraca mi katar. Ja już w sumie byłam praktycznie zdrowa, została mi jakaś taka resztka tego kataru, która jakoś bardzo mi nie przeszkadzała, a teraz czuję, że tutaj znowu głowa mi pulsuje i nie wiem, czy nie zaziębiłam się po prostu od nowa. Oby nie. Zrobię sobie może jeszcze jakąś herbatę rozgrzewającą, żeby jakoś łatwiej się rozgrzać. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale zawsze ubieram moje dzieci stosownie do pogody. Zwracam na to uwagę, żeby nie ubrać ich tam za lekko czy tam zbyt ciepło, a na siebie nie zwracam uwagi, ale mam tak od zawsze. Nigdy nie potrafiłam dobrać sobie odpowiednich ubrań. Wiecie, najpierw się ubierałam, a potem wychodziłam na zewnątrz i okazywało się, że jestem ubrana w ogóle jakoś z kosmosu, bo na przykład pada deszcz, a ja mam jakąś lekką bluzeczkę albo białe trampki. Mm, także mam trzydzieści jeden lat, a do tej pory jeszcze nie nauczyłam się najpierw patrzeć przez okno, a potem się ubierać. A na dzisiaj w ogóle nie mam wytłumaczenia, bo przecież wychodziłam rano z domu i wiedziałam, jak bardzo jest zimno, więc tak naprawdę mogłam się cieplej ubrać, ale tego nie zrobiłam i no, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Tak już po prostu mam i tak mam od zawsze. I też za każdym razem sobie myślę, że już dzisiaj mam nauczkę, że zmarzłam, że następnym razem ubiorę się dobrze, ale za każdym razem kończy się to tak samo. Też nigdy nie zabieram ze sobą parasola, nawet jak pada, a ja nie mam kaptura, bo po prostu o tym nie myślę. Aha, i jeszcze chciałam tylko wspomnieć, że niewiele nagrywam. Oluś jest dzisiaj bardzo marudny, cały czas za, za mną chodzi i prawie nic nie daje mi zrobić, także cały czas muszę jemu poświęcać uwagę. Cały czas za mną chodzi, chce, żebym się z nim bawiła, także no, taki mamy po prostu dzisiaj dzień przytulaskowy. Teraz chłopcy zajęli się sobą, bo zazwyczaj właśnie tak jest, że jak Szymek wróci z przedszkola, to chwilę tam się w miarę zgodnie ze sobą bawią. Zobaczymy, jak długo to potrwa. Ja teraz lecę nastawić pranie, bo mam zaległości ogromne, więc muszę to dzisiaj nadrobić. Pewnie jeszcze troszeczkę posprzątam. No i raczej już będziemy sobie siedzieć w domku z dziećmi, bo na zewnątrz jest naprawdę dzisiaj zimno i nieprzyjemnie. A, i dopiero przed chwilą kurier wrzucił paczki do paczkomatu, także nie mam tych prezentów dla chłopaków i nie wiem, czy będę dzisiaj jeszcze po nie jechała.
Może mi się uda tak na szybko wyskoczyć i dostaną jeszcze wieczorem, a jak nie, no to już odłożymy to na jutro. Chłopcy zażyczyli sobie pierogi, Szymek uwielbia pierogi ruskie, więc ja zawsze mam taką awaryjną paczkę w lodówce w razie jakby zechciał zjeść, bo powiem Wam, że chłopak taką nawet solidną porcję potrafi wsunąć na raz. Mąż mnie wyręczył i podjechał do paczkomatu i odebrał prezent i zamówiłam właśnie takie większe klocki waflowe, tym razem plastikowe, bo mamy już w mniejszej wersji i silikonowe. A za każdym razem jak gdzieś spotykaliśmy właśnie te klocki, to chłopcy chętnie się bawili na przykład u kogoś, jak byliśmy w odwiedzinach, więc pomyślałam, że, że warto będzie kupić, bo na pewno się sprawdzą, skoro takim się podobają. I do zamówienia dorzuciłam jeszcze taką malutką książeczkę o Dinku. Są trzy książeczki w tej serii i my dwie mieliśmy, właśnie brakowało nam tej o braciszku i Oluś już od dawna bardzo mnie prosił o tą książeczkę, bo lubi właśnie czytać o dinozaurach i te dwie, które mieliśmy, bardzo mu się podobały, więc jak zobaczyłam, że jest w tym sklepie co klocki, to pomyślałam, że nie mogę przepuścić takiej okazji i wzięłam. I bardzo jest Oluś zadowolony, że będziemy mogli czytać.
Przed chwilą dzieci wykąpałam i teraz na szybko robię kolację, bo przed kąpielą pytałam, czy nie są głodni, oczywiście nie, a teraz Szymek wręcz żąda jedzenia natychmiast. Także stwierdziłam, że najszybciej będzie jajecznica, bo ja też staram się kolację raczej dzieciom podawać na słono, żeby nie jedli zbyt dużo cukru przed snem. Także wjeżdża dzisiaj kolacja, pewnie do tego jakieś warzywka i myślę, że to będzie taka najszybsza opcja, bo to dosłownie parę minut i, i już będzie gotowe i napełnię im brzuszki i mam nadzieję, że już pójdą niedługo spać.
Jest już wieczór, dzieciaczki śpią. Ja szczerze mówiąc jestem bardzo zmęczona. Całe popołudnie spędziliśmy w domu, bo na zewnątrz jest bardzo, bardzo zimno. Szymek coś tam wspominał, że chciałby chociaż na chwilę wyjść, ale ja nie miałam na to najmniejszej ochoty, więc starałam się jakoś dzieciaki zabawić w domu. E, oni poszli już spać. Ja jestem bardzo zmęczona. Oluś prawie całe popołudnie z małymi przerwami przepłakał. Szymkowi niestety też się to zaczęło udzielać, no bo tak to już jest, że jak jedno dziecko jest niespokojne, to drugiemu też się to udziela. Mm, także ja już nie myślałam o nagrywaniu, poświęciłam większość czasu dzieciom. A teraz lecę odpoczywać, wezmę prysznic, ogarnę pewnie coś tam jeszcze w domu. Mm, naszykuję też Szymkowi ubrania na jutro do przedszkola. No i resztę wieczoru pewnie już spędzę sobie z mężem. Także bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Pa!